Good morning YouTube! Witam tutaj Simons Lucas w kiblu. No i to jest ważny film, ponieważ jak widzicie, nie na moim koncie, tylko na kanale Simons Lucas dwa. Jest to drugi kanał, mój drugi kanał. No i tu się będą pojawiać takie same filmy, jakie ja mam na swoim kanale, tylko że trochę inne. I będę też jemu poświęcał mniej uwagi niż y, temu pierwszemu, lecz nie znaczy to, że będzie gorszy. No może trochę będzie, ale nie tak bardzo. Tak więc zachęcam do subskrybowania. Swój pierwszy kanał mam prawie sto pięćdziesiąt subskrypcji, subskrypcji, czyli bardzo dużo. Nie no tak, tam nie to dużo. No i a ten kanał możecie też subskrybować. Nie ma co, tylko dawać mu suba i koniec. To, to był Simons Lucas. No i dawajcie suba temu kanałowi drugiemu, no i pierwszemu też. No i to chyba tyle. I muszę wam mówić oczywiście, że film, fi-, a właśnie, o fi-, kwestia filmów. Filmy się będą pojawiać jakoś, mm, bo ja wiem, raz na dzień? Chyba tak, raz, raz na dzień się powinny te filmy pojawiać. Nie wiem, czy jeszcze z jakich gier, ale będą się pojawiać. A to był Simons Lucas. Pamiętajcie o subskrypcji. No i na razie. Nara, ziomy.